Dzień trzeci kalendarza adwentowego na Escento i przypominam o konkursie. Piszcie w komentarzach albo w wiadomości prywatnej do nas swoje historie związane jakkolwiek z perfumami. Nieważne, w jakim tonie te historie będą, smutne, wesołe, nieistotne, byleby kojarzyły się z perfumami. Pełny opis konkursu w opisie, a tymczasem losujemy kolejne perfumy z mojej top dwadzieścia cztery z oferty Escento. Tu, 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 tu. Khadlaj Fursan White. To chyba też nikt nie jest zaskoczony, ja często o tych perfumach mówiłem. To jest inspiracja perfum Vanilla Powder od Matière Première. Kokos, taki sypki, słodki, mleczny. Generalnie jedne z moich ulubionych perfum zdecydowanie. Cóż, mamy już trzy. Ja zapraszam Was jutro, czytajcie opis, bierzcie udział w konkursie. Przypominam, że do wygrania jest Mystery Box o wartości sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tam będzie piętnaście, szesnaście, siedemnaście albo osiemnaście próbek, zależy, ile tam wrzucimy, plus bonus, a to jest już dla Was niespodzianka. Także warto, zapraszam jutro, a na dzisiaj dziękuję. Cześć.